Siemano, w tym filmie wrócimy sobie do serii Droga do 100 kg. Dawno nie było odcinka, ostatni odcinek to był świąteczny film, więc stwierdziłem, że w końcu trzeba wrócić do serii i pokażę wam moje ostatnie wyciskanie w ostatnich dniach. Pokażę kilka ostatnich treningów, jak to u mnie wygląda. No i tyle, zapraszam do oglądania. Więc pierwszy trening w nowym roku postanowiłem zrobić sobie 3 serie 77,5 kg po 4 powtórzenia. Poszło z zapasem. Kilka dni później spróbowałem 80 kg. Moim celem było zrobienie 3 serii po 3 powtórzenia tym ciężarem. Szło mi trochę krzywo, ale udało się zrobić cel. Tydzień temu już zrobiłem progres i spróbowałem znowu 80 kg. Zobaczcie, jaki progres zrobiłem, jak mi poszło. Tutaj macie ponownie 80 kg. Udało mi się zrobić 3 serie po 4 powtórzenia, z czego byłem dumny, bo tydzień wcześniej zrobiłem 3 serie po 3 powtórzenia, więc progresowałem jedno powtórzenie w wszystkich seriach przez ten tydzień. Ciekawą rzeczą, jaką też spróbowałem wtedy, było statyczne trzymanie 100 kg. Pierwszy raz trzymałem 100 kg na rękach i myślę, że jeszcze nie jest ten czas, żeby to wycisnąć. Wydawało się ciężkie, ale będę dalej do tego dążył i ćwiczył. Na ostatnim treningu, jaki nagrałem, spróbowałem 82,5 kg. Więc jak widzieliście teraz, no to na tym treningu zrobiłem 3 serie 82,5 kg po 3 powtórzenia, więc z progresem nie ma aż tak źle. To już będzie koniec odcinka. Ogólnie teraz na płaskiej się aż tak nie skupiam bardzo. Zacząłem też robić przysiady i martwe ciągi. Właśnie takie było moje postanowienie noworoczne, żeby robić te nogi regularnie. Filmik trochę krótki, ale też no, chciałem coś wrzucić, a też nie było za bardzo co wrzucać, no. Same, no, tylko kilka serii na tej płaskiej ponagrywałem. Teraz ogólnie będę chciał wrócić bardziej do regularności w filmach. W <clears throat> chwili nagrywania filmu na kanale 199 subów, więc mam nadzieję, że te 200 szybko pęknie. I ogólnie zachęcam do subskrypcji. Dziękuję za każde subiki, rady, komentarze i widzimy się w następnym filmie. Siemano.